Cześć moi drodzy, witam was ponownie w The Talos Principle. Ostatnio uciszyliśmy węża. Mam przed, sami, przed nami ostatnią komnatę w trzecim świecie. Jest to komnata numer siedem, która nie wiem gdzie jest. Tu jest komnata numer siedem. Zobaczmy, co się stanie. Uciszyliśmy ostatnio węża. Tu mamy jedną gwiazdkę do zdobycia. I ostatnie klocki.
Słusznie pokładałem w tobie wiarę. Wiele się nauczyłeś i wykazałeś się ogromną mądrością podczas prób. Koniec podróży jest już bliski. Nie zachwiej się, nie lękaj się, nie poddaj się żadnej pokusie.
To mi trochę przypomina ogród Eden, kurde. No, najpierw może komputerek sobie załatwimy. Dziennik Arkadiego sto osiem, zobaczmy. Z każdym dniem jest nas coraz mniej i tak jestem dumny z naszego zespołu. Archiwum jest, jest już olbrzymie, wciąż jednak brakuje tysięcy dokumentów, a ukończenie projektu wydaje się niemożliwe. Rozpoczęły się już prace nad programem sortującym, który pomoże w skatalogowaniu zasobów, ale tak jak wszystko inne ma on swoje słabe punkty. Rozmawiałem z Aleksandrą. Talos y, sprawuje się dobrze, może jednak pierwszy użytkownik archiwum będzie pochodził z Ziemi. Y, Szacuję się, szacuję, że został mi tydzień, może dziesięć dni, potem nie będę już w stanie pracować. Czy odejście na tym etapie będzie zdradą? Coś się naprawdę stało. Wynalezienie granic. Zobaczmy to. Fragment wynalezienia granic. Fatima Ngiuni. Nie wiem, coś tam. Współcześni nacjonaliści i neo... neosegregacjoniści. Boże, jakie słowo, trudne słowo. <laughs> Nie rozumieją, powiedział Kwame, że u podstaw każdej ludzkiej kultury zawsze jest synteza. Żadna cywilizacja nie jest autentyczna, monolityczna i czysta. Prawda jest dokładnie, prawdą jest dokładne przeciwieństwo. Spójrzmy na przeciwne państwo z zachodu. Arab, e, arabskie liczby, łaciński alfabet, lewantyńska religia, filozofia grecka. Mam kontynuować? A każdy z tych przykładów można jeszcze rozbić na pomniejsze. Rzymianie zaczerpnęli swój alfabet od Greków, którzy stworzyli własny, kradnąc z kolei pomysł od Fenicjan i tak dalej. Nasze mity i religie również są synkretyczne.
Dzielą, powtarzają i adaptują mnóstwo różnych elementów, by dostosować je do własnych potrzeb. Nawet język naszego stworzenia, samego D N A, jest, jest nieczyste. Zdefiniowane przez historię połączeń, nie tylko pomiędzy narodami, ale również gatunkami ludzi. Omówić fragment w kontekście teorii transkulturalności Wolfganga Welscha. Powieść jako... I nie, nie, nie mam informacji. Apokryf dziewięć. Zobaczmy to. No może. <clears throat> Wtedy Uriel wskazał swym mieczem na drzewo życia, które rosło w sercu martwego Jeruzalem. Oto drzewo wciąż, <clears throat> oto drzewo wciąż rośnie, choć miasto jest martwe. We wszystkim, co śmiertelne, znajduje się ziarno śmiertelności, ponieważ nieśmiertelny stwór, e, nieśmiertelny stworzył jest chaosu i pustki. Będąc pokornym i niewykształconym człowiekiem, zapytałem: wielki Urielu, skoro ni... Uriel? Dobrze czytam? A, pa, pa, chwila, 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 bo coś... Mm, ten bla, bla, bla. Pokorny wielki Urielu, tak. Skoro nie możemy jeść z drzewa życia, jaki jest dla nas ratunek? I Uriel rozkazał mi wyciągnąć rękę i wręczył mi swój ognisty miecz, który spalił mi dłoń. A on rzekł: tylko dzięki ofierze możliwe jest uwolnienie tego świata spod władzy grzechu. Z modlitwą na ustach rzuciłem się na miecz Uriela i przeszyłem nim swoje serce. A na moim ciele pojawia się, pojawiły się stygmaty naszego Pana, z których na ziemię spływała krew, która nie była moją krwią. Siedem koronowatych głów smoka w, w czarnych chmurach rozpłynęło się w powietrzu. Światłość spłynęła na całą ziemię, a Jeruzalem narodziło się ponownie. Przekazawszy swoje posłanie, aniołowie odeszli, a ja obudziłem się na polu w naszej pięknej krainie. Interesting. Jestem ciekaw, co się teraz stanie, skoro wygnaliśmy węża. No, zacznę tutaj ten audio log.
O Boże, nie ma czasu. Po prostu nie mamy czasu. Staramy się zbudować przyszłość w oparciu o starą grę wideo i na wpół ukończone projekty badawcze. Na to potrzeba lat, może nawet dziesięcioleci. I tylu pieniędzy, ile wydano na budowę bomb. Jeżeli zatrzymam się i zacznę myśleć, jak wielkie to szaleństwo, załamię się nerwowo. Nie zrobię tego. Tak, w porządku. Wracaj do pracy, Alex.
Czyżby jakiś... Eee, <laughs> tutaj pod kontekstem Talos Principle gry, w którą gramy? Czuwak. No to to jest nasze kolejne zadanie. Powstańców nie mamy ze względu na to, iż mamy gwiazdkę. Fajnie. Ale brak nam niebieskiego lasera z tego co widzę. Tu jest, nie, to jest tylko czerwo. Tu jest. Ale cwanie, zobaczcie. A czerwony jest mi potrzebny. Tu jest niebieski potrzebny. Tu także. Czy ja coś z tym mogę zrobić? Hmm. Bo z tej strony tutaj chyba tego nigdzie nie widzę, nie? Nie. Ha. Ja to muszę tu przekazać. To jest w ogóle jakiś prąd. Co, co to mi uruchomi w ogóle? Uruchomi... Zobaczcie, skrzynkę dostanę. Ham, jak to kurde... A, tu jest jeszcze jeden, dobra. To możliwe, że to się uda. Albo i nie. No, na razie postawmy go tylko tutaj. Tak. Bierzmy jego. Postawmy go tutaj. Teraz zabierzmy jego. Jaką krętą ścieżkę muszę tu postawić, żeby dostać tą głupią kostkę. Mhm. Czyli mamy kostkę.
A i teraz ja ją mogę tutaj zostawić. Właśnie teraz potrzebny niebieski laser. A czy... Nie, tam chyba nie da rady w ogóle wejść, z tego co mi się wydaje. Mm-mm. Chociaż czy może kostką? Nie, <laughs> cwane. A to ja to otworzył? Nie, też nie wejdę. On jest za daleko, że ja go sięgnął. Hmm. Dobra, już wiem, już wiem o co chodzi. Dobra, wracamy tutaj. Eee, ciebie potrzebuję, ciebie tutaj. Mhm. I ciebie ja przecież tu mogę. Dzięki temu za... E, tak przekażę. Zbiorę teraz ten. Czy ja w ogóle go trafię? To też jest, kurczę, to pytanie. W ten sposób zobaczmy. Tak, i tutaj powinienem móc. Świetnie. Mamy sigil.
Jakie kurewsko, kurde, cwane. No ja przecież mogę przekazać dalej tutaj. Dobra, to prościutka zagadka. Tak, tak. I mam gwiazdkę. Teraz jest to dwudziesta siódma gwiazdka na naszym koncie. Zatem ruszamy teraz. Yy, myślę, że skoczymy tutaj w to miejsce. To była chyba jedna gwiazdka, prawda? Z tego co pamiętam. No, nie przeczytałem, co to jest za ten. Jeszcze raz, bo chciałem przeczytać. Skazany na śmierć. Fajnie. Lubię takie mm, oczywiste nawiązania. Jedno. Drugie, zobaczmy, co jest tutaj. Dobra, czyli tutaj potrzebuję wentylator zabrać ze sobą. A nie, to, to w sumie może tutaj być, bo to nie będzie reagować. Juhu! Aha, nie mogę z tym przejść, tak? Kurna mać, upierdliwe, bo tutaj jest potrzebny mi niebieski laser, aby w ogóle stąd wyjść. Ja z tamtej perspektywy nie będę miał jak. A zabierzmy tą kostkę. Zostawmy ją tutaj. No i to jest mi potrzebny... Tutaj też, kurde, nie, niebieski laser. Ach, dobra. To już robi się lekko kłopotliwe chyba. Kurna mać. O, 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 świetnie. Dzięki temu mam drugą kostkę. Dobra, jest już lepiej, przynajmniej e, mam jakieś przedmioty, z którymi możemy się teraz bawić. Postawię go sobie tutaj. E, tutaj. Nie wiem iść. Hop. Yes! Sobie latam.
Tutaj mi będzie potrzebny ten łącznik, żeby go zabrać. Przeskoczyć z nim. A, udało mi się. Jeszcze otworzyć sobie tutaj przejście. I tu mam kolejny łącznik. O ja pierdzielę. I teraz tak, ten wentylator tu jest potrzebny, tu jest to potrzebne, kostka jest tutaj także potrzebna. Ja muszę coś zrobić, żeby tą kostkę dostać, yy, czy tam cokolwiek dostać tutaj po drugiej stronie. Tak, mogę ewentualnie zabrać ten łącznik. Podłączyć go tutaj. Dzięki czemu się wydostanę. Teraz mogę zabrać w sumie to. Może to tutaj. Ten łącznik połączyć z tym. I z tym. Dzięki czemu ten łącznik mam wolny. Ten łącznik mam wolny. Nie, to mi tu już nic nie da w tą stronę. Ale mogę się dostać dzięki temu tutaj. Po kolejny łącznik, już czwarty na moim koncie. Mhm. Jeden łącznik, wiecie co, zabierzemy sobie te łączniki. Bo one mi zapewne będą potrzebne. Może na razie nie, bo tutaj do tego mam swobodny dostęp, jeżeli mam otwarte to przejście. Dobra. Sprawdzimy sobie tutaj wszystko, co jest mi obecnie niepotrzebne. Aha, czyli to wszystko tu musi niestety zostać. A, chwila.
Ale tu mam drugą kostkę. To jest mi już tu niepotrzebna. Mogę ją tu zostawić, zabrać wiatrak. Daj postawić tutaj. Eee, oba działają, dobra. Działają teraz tutaj oba. Ja bym potrzebował w takim razie jednego łącznika. Który, tak. Dobra, to tak nie zadziała. Być tu. I z tym podłączony. W sumie to mogę zabrać. Postawić tutaj. Zabrać ten łącznik, postawić go tutaj, zabrać ten łącznik, postawić go tutaj. I chyba udało mi się właśnie rozwiązać tą zagadkę. Zobaczmy. Prawie. Jest mi tutaj potrzebny jeszcze jeden łącznik w takim razie. Jest zablokowany. A tego kurde nie wezmę teraz. Ach. Ale chwila, chwila, bo mogę zrobić przecież co innego. Zabrać ciebie. I podłączę go przecież ciebie jeszcze tutaj. Tak, tak. Uruchommy go. Właśnie teraz ja go mogę zabrać. Dzięki czemu mam teraz dostęp tutaj. Jaka kurczę cwana zagadka. I tu jest mi potrzebna jeszcze coś. Ach, jednak kurde jeszcze coś ja potrzebuję. No szkórka wodna. Łącznik albo skrzynki. Skrzynka jedna jest tam ustawiona, druga jest tutaj. W sumie ja tego nie potrzebuję, żeby tutaj móc wejść.
Może kurde, bez tego to ja nic nie zrobię teraz. Ah, shit. A on tu musi mieć skrzynkę. A tego, czy to inaczej dam radę ustawić? Nie. No właśnie. Kurda mać. Prawie. <laughs> Dobra, muszę to niestety ściągnąć wszystko. Ja muszę w jakiś sposób tamtą skrzynkę gdzieś dostać. Dobra. Zrobimy tutaj jeden łącznik, zabierzmy drugi. A, bo ja się teraz tu nie dostanę. Ja... A, Boże. A już myślałem, że zagadkę mam z głowy, a tu nie. No ale teraz jak ja to wezmę... Nie zabrać tego przez tą szczelinę nie będę mógł, nie? Oczywiście, że nie, bo mój ro- bo robot jest upośledzony. A Boże. No tak, o. Tak to jestem tu już zamknięty całkowicie. Dobra, resetuję ten poziom. No i wracamy. Tak, robimy standard tutaj. Muszę wykombinować, jak ten... A to mi na razie nie jest potrzebne. No tu mam jeden łącznik.
Na nic innego ten nie, nie da rady to niestety wskazywać. A, dobra, wiecie co, wrócę do was, jak to rozwiążę. Do zobaczenia, hej, cześć, pa.